Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike 1.6. Jesteśmy znowu w serii Bot gra w CS 1.6 już tyle lat i chuj co się nauczył. No cóż, jesteśmy znowu na DDS 2, jest to FragArena.pl. Ja tutaj, no jak widać, no kurwa, co ja mogę w ogóle pokazać sobie, tak, co ja mogę sobie prezentować? Oprócz nazywania się dumnym kolegą, przyjacielem, bratem użytkownika znanego w internecie pod pseudonimem POVERPL.
Gala.
Nie wiem, serwer jakoś tak dziwnie. Raz jest
Piszecie mu, że on to już przegrał, czy...
po 3 osoby, raz jest kurde po 5, a innym razem po 20.
Nie wiem.
Dopiero było na przykład bodajże chyba z 14 może?
Wiedzieli, że to przegrają.
Teraz nagle znowu uciekali gracze, a zrobiło się 5 na 5, bardzo dobrze. I autobus przyszedł. No i koniec, i pograny. O, psycho będzie kontrą na autobusa. Dobra. Lecimy sobie i do przodu, i do przodu. Speedy Gonzales, niebieskooki. Chamy. Psycho wbił i pozamiatał. Reklama, autobus. No tego się nie spodziewałem. O i znowu ktoś wyszedł i znowu jest 4 na 5. I tak cały czas tu jest, co nie? Dochodzi do tych pewnej ilości graczy i nagle wychodzą, nie wiedzieć czemu. A szkoda, bo serwer naprawdę fajny, nie wiem, lubię na nim grać, ciekawi ludzie są. Ostatnio w ogóle spotkałem tutaj chłopaków z Pijemy, Rozrabiamy jeszcze i Emos, znaczy ja go znam pod nickiem Emos aka Pierniczek, on teraz Emausik, coś tam, coś tam ma w niku.
Ja pierdolę.
Przed anarchią. Kurwa, nie trafiłem go jeszcze. Dobra, teraz trafiłem. Emos aka Pierniczek. I on się u mnie pytał, czy to nie jest przypadkiem tak, że my mieliśmy jakoś ze sobą złą krew. No nie, no właśnie. Nie mieliśmy ze sobą żadnej złej krwi. No, i autobus wleciał. Nie mieliśmy ze sobą żadnej złej krwi. Ja w ogóle na PM rozrabiamy chyba z mało ludźmi miałem złą krew. W sensie nie byłem osobą konfliktową, tak mi się wydaje. Aczkolwiek pewności nie dam. Może jeżeli ktoś miał do mnie urazę, to sorry, nie mój problem, naprawdę nie dbam o to. Kurde. Psycho puścił bombę, dobra, ja podniosę. Nie podniosłem. W dolnym trupie chyba.
No to jesteś fakt, że wchodzisz tą galę.
No. I wszyscy polegli na gali, to jeden załatwił. A nie, no dobra, dwóch. A ten plec jeszcze zrobił. Dobra, poczekajcie, polećmy sobie tędy, tak jak tutaj kolega wybrał. Ale i tam reszta pobiegła na... No w sumie dobrze. Dobra, jeden leży. Na midzie chyba coś. Leży. Mid na B poszedł. Przykampmy sobie troszkę. Lubię tak przykampić. Lubię papaju. On dopiero też był. Ale tak wchodzą i wychodzą, mówię.
Leć do bomby, kurwo.
B, dolny trup chyba teraz. Albo mid. Dolny. Dobra. No jeszcze mi go zabrał. <laughs> Przed drzwi go zdjął, no co jest w ogóle? Ostatnio tak w ogóle nic nie idzie w tym cesie, że to jest szok. Tak mi się nie chce, a nagrywam, bo nagrywam, bo w sumie mi się nudzi. A po robocie nie mam nic innego, niżeli pograć sobie troszeczkę. No i w sumie spotkać, pogadać z kimś. Powera przez jakiś czas nie będzie, dopiero we wrześniu wraca, więc no. Albo gram sobie w Minecrafta solo na serwerze, który opłacam.
O, wow.
Gala coś. Dolny, możliwe T-spawn. Znaczy dolny, górny. Co ja mówiłem? A, gala chyba coś plecy, możliwe, że long. Fajnie. No. I tyle w temacie. Opłacam serwer, żeby pograć w kilka osób. Co się okazuje, gram na nim sam. Sam co robię wioskę villagerów, sam se tam robię ekspiarki, no po prostu wszystko rozwijam sam. Dlaczego? Bo kurde nie ma z kim grać. No mówię, Powera nie ma, nie ma kogo zapraszać na ten serwer. Jeden jest na longu. O, już go nie ma. CT. No co jest? Gala. AWP gala.
Ja no mnie za WP nie mógł trafić.
Leć do bomby, kurwo.
Takie daleko.
<laughs> Nie wiem, o co chodzi, ale niech będzie. Chyba go nie zabił po prostu z AWP i taki zadowolony. Ale jest co jest. Jeba ci starego cwa... Nie! O co jest? No nie mówcie tak. Już się obrażają. No patrzcie. Patrzcie, co oni robią.
Cała Polska w cieniu Śląska? Nie, no proszę was, nie. Czekajcie, i tutaj sobie przygarniemy galę.
Leć do bomby, kurwo.
Jebać cię. Ej, zaczyna się w sumie taka toksyczność, no nie? Którą często się widziało kiedyś na serwerach, się jak za dzieciaka, patrzcie, powychodzili. Jebać się i powychodzili. A nie, to ten XXX napisał jebać cię. Taka toksyczność. Kiedyś się z tego bardzo dużo wylewało, mi się wydaje. <clears throat> Że naprawdę ciężko było wejść na serwer i nie zostać zwyzywanym, albo żeby ktoś nie zwyzywał ci rodziców. Teraz już tego tak mniej trochę jest, ale no nie ukrywajmy, zdarzają się tacy patusiarze wręcz. No, jeszcze mi go dobił. Side za skrzynką. Ten, co przykampiony tygrys, ukryty smok, patrzcie. Kto został? Psycho wali, nie, psycho idzie od longa. A to to jest gość. Ho, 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 ho. Zdarzają się też tacy, ale ja nie mam tych zdolności manualnych, nie wiem, nie mam tego ruchu w rękach. I patrzcie, ile osób zostało. Mówię, jak dostajesz w pierdol na serwerze, to dostajesz w pierdol, nie uciekasz z serwera, bo dostałeś, tak? Znaczy według mnie. Są ludzie lepsi i gorsi, ja zaliczam się do tych naprawdę gorszych, mi się tak wydaje. I się wydaje, taka prawda. Wleciał longa. Taka prawda, ja się zaliczam do tych gorszych, nie ukrywajmy tutaj tego, tak? Ale nie uciekam z serwera, jak dostaję po dupie. O.
Dawaj go. Dobrze.
No. Aczkolwiek są ludzie gorsi ode mnie, którzy dostaną po dupie i wyjdą z tego serwera. I no tak, to się serwer raczej nie kręci. A znam naprawdę... Uważam, że Atobos jest bardzo dobrym graczem. Gala.
Gali.
Gala. Chuju naropeś. No dobrze go wyczułem na tym dolnym. Jeszcze jeden na gali. Co za fleciuchy. Oj, blabla wyszedł. No i naprawdę to jest irytujące wręcz. No i chłop pograne. No ale śmiech będzie.
Jak ten psycho jest easy. On jest easy.
Tak? Wierzę w ciebie, jesteś kozak, no. Wal go. <clears throat> O, dostał. Miał być easy.
Na środku jest.
Anarchia leci.
No ty, zabił psycho.
No zabiłem go.
Long. Możliwe, że reklama. Już nie.
No mówiłem, ze mną wygracie. Ze mną nie zginiecie.
O. I to będzie ostatnia rundka na to. <laughs> Ej, to w sumie szybki odcinek, takie coś, co ja lubię. Mówię, zaczynam nagrywać po 10 minut, bo więcej mi się nie chce i tyle. A jeszcze... Kurwa, zraszował tego mida obity. A nie mam w ogóle jakoś chęci na nagrywanie dłużej. No i przede wszystkim internetu nie mam. Gówno walone. No cóż, tyle w temacie.
Ty autobus.
Bot został botem, 23-13, lipa no, lipa no. Dzięki bardzo za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcineczku. Cześć.